Witam wszystkich z tej strony GraffenGamess. Tak właśnie ludziska, to co widzicie jest to Medal of Honor Warfighter. Jest to początek nowego let's playa na moim kanale, który będzie wstawiany w miarę często, mi się wydaje. Na początku będzie wstawiany z kampanii, proszę bardzo, już sobie zaczniemy. Yy, aczkolwiek nie omieszkam się wstawić yy, także multiplayera. A i nadal, na, nadal kontynuuję Borderlands z Mikmaqiem i Red Dead Redemption. Cieszę się, że jestem tutaj nowy, a jednak Red Dead Redemption się cieszy popularnością. Jak na sam fakt, że mam dwóch widzów. <laughs> No, no trudno, no kiedyś mam nadzieję, że to się poprawi. Także przypominam wam o kanałach już na początku moich... Na normalnym pojedziemy. Yy, o kanałach moich przyjaciół, MIKMAQQWARRIORRa. Rozpocznij nową kampanię. Ach, nie mogę się doczekać. To idzie na silniku Frostbite dwa. Także ludziska na tym samym co B F. Yy, przy okazji. Multiplayer ma ciągle tyle bugów co B F na początku, ale wiecie jaki jest teraz Battlefield trzy. No po prostu wgniata w fotel mnie. To jest mój ulubiony F P S. Pamiętajcie o tym, że ja nigdy nie grałem w Medal of Honor, którekolwiek. Także to teraz zobaczcie, to będzie moje pierwsze przeżycie z tą grą. Precaster osiem tygodni wcześniej. Grupa bojowa ma Mako Pre Precaster. Karachi, Pakistan. No już sto stopni nie będę czytał. To proszę bardzo, jakaś cicha misja. Od razu. Znowu się pewnie... A, patrzcie. Ehehe. Tutaj jakaś M cztery z tłumikiem. Już tak mi się wydaje, bo tych gadżetów tyle napakowali. To jakiś pistolet z tłumikiem. W ogóle ludziska burza. Ja tutaj w ogóle kocham, kocham w, w F P S-ach te ciche misje, te skradanie się. Oho, od razu rozpoczynamy od pierwszego fraga. Uuu. O! Dźwięk broni był fajny, także to pierwsza rzecz.
Jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu. Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
Okej. Reakcja jest szybka.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie, że tu byli.
Kosę się wkłada R trzy, czyli... Okej.
Naszych tu nie ma. Załatw go.
Okej, już go załatwiam. Co jest?
Nasza ciężarówka.
Jeju.
Nie strzelaj do przeciwnika bez operacji nici.
Trzeba się przyzwyczaić.
Podłóż tylko ładunek. Trzymam tyły.
Okej. Podkładamy tylko ładunek. Nie strzelamy do nikogo. O Boże, jak się tutaj skacze. A, okej. Dobra, podoba mi się.
Preacher, pobudka. Podłóż ładunek.
Podkładamy ładunki wybuchowe na ciężarówkę.
No na razie powiem, że graficznie to pięknie wygląda. Nie spodziewałem się. Okej, dobra. Kampimy. O, tutaj jest jakiś pan.
Preacher, wartownik ma broń. Zabij go.
Zabij!
Dobra.
O, właśnie, jak się kogoś zabije, to jest biała czaszka, a jak się zabije headshotem, to jest taka czerwona czaszka się wyświetla.
Teraz się schowaj.
To jest fajne, bo na przykład w Modern Warfare to strzelało się w gościa, a on się potykał, wstawał i biegł dalej. I nie było wiadomo, czy go zabijesz, czy nie. A tutaj po prostu widać, że kogoś zabiłeś, bo jest ta czaszka. Jak jest czerwona z celownikiem, to walnąłeś headshota, co mnie bardzo cieszy. Okej, skradamy się tutaj.
Teraz, Preacher.
Kabum! Patrzcie, to jest silnik. Wow! Co to był za ładunek? I to jest właśnie... Uuu. Dobra, biegniemy. A! To jest właśnie Frostbite dwa. O Jezu, ale mi się dziwnie... Jezu, jak mi się dziwnie... Wow!
Śluza odcięta!
Weź się.
Główny punkt niedostępny!
Ale mi się dziwnie gra. Trzeba się przyzwyczaić, to jednak to jest co innego. What the hell? Wow! O, tutaj jakiś pan się pali. Sko- skończmy jego cierpienia. Wow! Rozgniotło go na maś. Ty, go, Ghost Rider! <laughs> O, tutaj od naszego gościa towarzysza, towarzysza broni. Dobra. Możemy sobie uzupełnić ammo. Zobaczymy, jak to działa. Czy jest jakaś animacja? Nie, tylko nam ammo dodaje. Wow, podoba mi się, naprawdę. Akcja od razu mocna, to jednak nie była taka cicha misja.
To prywatna maszyna!
Dobra. O, jakiś achievement.
Lewo! W stronę wody!
W lewo, w stronę wody. O, Jezu, napierzony śmigłowiec. Aaaa! Panie. Dobra, jest. Wow, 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 panie, panie. Nie przeginaj może, co nie? Dobra, tam jest smaw. Musiałem się tutaj schować, ludziska. A, bierz tego smawa. A! Chowam się, chowam się. Dobra, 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 dobra. Nie poszło dzisiaj. Ła! Nie wcelowałem. Dobra, zaczyna się ekscytująca kampania. Tym razem nie chybię, nie martw się. Helikopterze.
Tak!
Kiepsko, oficer. Dobra robota.
O nie, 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 nie leć tutaj, nie leć tutaj, pasożycie. Nie leć, nie leć, oj. Dobra, dobra, a gdzie ja mam iść? Wow, wow, wow. No Frostbite robi swoje, wykorzystali ładnie silnik w tej grze. Nie rozumiem, czemu niektórzy mówią, że jest brzydkie. Electronic Arts Presents. O, kolejny achievement. <laughs> Wyglądało, jakby chciał mi liście sprzedać. Graf Studia Danger Clouds. Kurde, intro było ciekawe, powiem szczerze. <laughs> Emocjonujące. Przedstawili ładnie sterowanie, także zaznajomili nas z podstawowymi rzeczami w tej grze, czyli kucanie, kładzenie się, Medal of Honor, Honor, Warfighter.
Dobrze to znam.
Dobrze to znam, składasz milion obietnic, robisz Belli nadzieję i tak zaczynamy planować.
Zaczynamy planować. Odbierasz w drugim pokoju telefon.
Odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz. A, okej.
To nie tak.
Chciałem wam czytać, bo nie wiedziałem, czy jest dobra jakość.
Lena.
Lena.
Cholera.
To jest właśnie życie żołnierza w, w realnym świecie. Żyje gdzieś koło ciebie jakiś facet, może być ze służb specjalnych, ale w rzeczywistości ma kłopoty rodzinne przez to, że
Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem.
znika z domu.
Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Tutaj o córkę pewnie.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak, jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
Tutaj żona jak zwykle martwi się o to, że ojciec nie ma czasu dla dziecka. Tak jest w prawdziwym życiu w tych w agentach specjalnych.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
Tych wszystkich żołnierzach.
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec. I nie była to raczej straż portowa.
Kontener.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Fajerwerk.
Wiadomo kogo?
Lista jest długa, brachu. Może zrobicie przysługę chłopakom z O G A i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
Oga.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty.
O G.
Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Czyli facet jest naszą wtyką.
Tak?
Da, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi. Może nie żyje, może zmienił stronę. Facet może być wszędzie.
Pierwsza misja Ar Argyros. I tutaj ludziska skończymy jak na razie nagrywanie. Yy, następną misję wstawię yy, od, od właśnie tego momentu.
Bo wiadomo, YouTube ma limity. Mam nadzieję, że podobają wam się przeżycia, że będziecie mieli podobne odczucia. Piszcie mi w komentarzach, jak na was wpłynęła ta gra, bo naprawdę i czy Frostbite faktycznie wykorzystał swoje umiejętności. Ym, czy dźwięk wam się broni podoba. I cześć ludziska, do zobaczenia w następnym odcinku.